Hej! Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, ile chorób możecie przywieźć ze sobą ze swoich najlepszych wakacji?
Dzisiaj przybliżymy Wam ten temat i postaramy pokazać Wam kilka najpopularniejszych chorób, które można złapać w trakcie wakacji lub przywieźć je ze sobą.
Prawdopodobnie coś, co przeszliście chociaż raz w życiu, jest to zapalenie pęcherza moczowego, które tak naprawdę bardzo często przywozimy z wakacji lub mamy już na wakacjach, ponieważ zarażamy się tym przeważnie poprzez bakterie, które występują w publicznych toaletach, tak? Bo na wakacjach jest to nieuniknione. Muzea, plaże, baseny, miejsca publiczne, wszystkie sklepy, a z toalety, jak wiemy, korzystać musimy.
Najczęściej powoduje je bakteria E. coli, ale też bakterie jelitowe. Częściej występuje u kobiet ze względu na ich krótszą cewkę moczową i położoną bliżej odbytu.
Czyli po prostu taka nasza budowa anatomiczna. Przez to jesteśmy bardziej podatne na to, aby to zapalenie pęcherza złapać.
Objawami zapalenia pęcherza moczowego jest parcie na pęcherz,
Przede wszystkim pieczenie podczas oddawania moczu, co też wiąże się z infekcjami cewki moczowej.
częstomocz
Nieprzyjemny zapach moczu.
i ból w podbrzuszu.
Przede wszystkim bardzo ważne jest to, jak pojawia się właśnie często mocz, pieczenie przy oddawaniu moczu, żeby to szybko wyleczyć, ponieważ powikłaniem zapalenia pęcherza przewlekłego, nieleczonego jest odmiedniczkowe zapalenie nerek.
Zapobieganiem tej choroby jest picie dużej ilości wody, dbanie o higienę osobistą, no i często oddawanie moczu, dzięki czemu możemy właśnie szybko pozbyć się bakterii, które już zalegają w naszej cewce moczowej.
Tadam! Finish! Next one.
Borelioza i kleszczowe zapalenie mózgu.
I teraz 10 wykrzykników przy tym, co jest bardzo ważne. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że ugryzienia kleszcza nie czuć.
Tak, dzieje się to ze względu na ślinę, którą ma kleszcz i w niej zawarte po prostu substancje znieczulające.
Wiele osób, które właśnie zgłasza się do przychodni z ugryzieniem kleszcza, pyta się, jak to możliwe, że ja mam nagle dwa kleszcze, skoro ja tego nie poczułem. No właśnie, tak jak Rafał mówił, że kleszcze zawierają substancje znieczulające, dlatego bardzo Was to uczulam, uczulamy Was na to, żeby jednak po przebywaniu na przykład w lesie, bo tam jest bardzo duże skupisko kleszczy, obejrzeć całe ciało, nawet obejrzeć okolice tutaj, tak, głowy, szyi, włosów, bo kleszcze mogą nas równie dobrze ugryźć gdzieś w skórę głowy, co potem jest dużym problemem, bo nie zauważymy tego, gdy się nie obejrzymy.
Bardzo dobrze szyi. Kleszcze mogą przenosić różne choroby zakaźne, ale u nas najczęściej jest to borelioza i kleszczowe zapalenie mózgu. Borelioza to zakaźna choroba wywołana przez krętki Borrelia.
Pamiętajcie, że przy wyjmowaniu kleszcza najlepiej jest zrobić to pensetą i przede wszystkim nie drażnimy tego kleszcza, ponieważ nie przypalamy go, nie smarujemy go żadnym tłuszczem, nie natłuszczamy tego, ponieważ kleszcz się wtedy przysłowiowo denerwuje i wydziela...
Jeszcze więcej swoich wymiocin i przez to możemy jeszcze dostać więcej bakterii.
Dokładnie.
Niż
Niż pierwotnie, tak? Niż jak się pierwotnie wbił w naszą skórę.
Znacznie pogorszyć sprawę może długość przebywania kleszcza w naszej skórze. Jeżeli przekracza to 24 godziny i nawet dochodzi do 48 godzin, wtedy ryzyko boreliozy jest znacznie większe.
A dlaczego tak jest?
No po prostu on wtedy jeszcze więcej wymiotuje tam.
Jaki jest główny objaw? Przede wszystkim rumień wędrujący, czyli w miejsce wbicia kleszcza pojawia Wam się taki jakby okrąg?
Wielki czerwony okrąg.
Ale to nie zawsze jest charakterystyczny okrąg, tak? To może mieć inny kształt, niekoniecznie zbliżony do okręgu. I co trzeba wspomnieć, nie u każdego się pojawia.
Tak.
Okres wylęgania choroby wynosi od 3 do 30 dni, ale pamiętajcie, że tak naprawdę choroba, którą przynosi kleszcz, może pojawić się, ujawnić po kilku miesiącach, a nawet czasem i latach. Boreliozę możemy podzielić na trzy etapy. Postać wcześniej ograniczoną, postać wcześniej rozsianą oraz postać późną, w której objawy pojawiają się dopiero właśnie po 6 lub 12 miesiącach lub nawet po kilku latach. Objawy postaci wczesno ograniczonej jest to właśnie wcześniej wspomniany rumień wędrujący, miejscowe powiększenie węzłów chłonnych, łagodne objawy tak zwane grypopodobne, czyli temperatura, bóle głowy, bóle stawów, zmęczenie.
Bóle stawów. Zmęczenie.
Natomiast idziemy dalej. Objawy boreliozy w postaci wczesno rozsianej. Rumień wędrujący nogi, zapalenie stawów, najgorsza myślę rzecz, zapalenie nerwów czaszkowych, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, nazywane neuroboreliozą.
No i zapalenie mięśnia sercowego. Występuje ono tylko u około 5% chorych, ale objawia się właśnie zaburzeniami przewodzenia i rytmu serca.
Trzeci etap boreliozy, czyli etap postaci późnej, jest to przewlekłe zanikowe zapalenie skóry, przewlekłe zapalenie stawów, przewlekłe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych oraz zapalenie mózgu i neuropatia obwodowa, czyli inaczej mówiąc uszkodzenie nerwów obwodowych.
Uszkodzenie.
Na pewno słyszeliście o tym, że jak pojedziecie do Egiptu, to spotka Was klątwa.
Lub zemsta faraona.
Ja to słyszę od zawsze i zawsze jak znajomi rodziców, moi znajomi jeżdżą, to moja mama mówi, na pewno będą mieli klątwę. Nie, to nie jest klątwa, jest to tak zwana zemsta faraona, czyli zatrucie pokarmowe w krajach arabskich, na przykład właśnie w Egipcie. Ale to nie dotyczy tylko Egiptu.
I nie tylko.
Przyczyną choroby jest odmienna flora bakteryjna Europejczyków w porównaniu z lokalnymi mieszkańcami krajów arabskich.
Niedyspozycja trwa około 5 dni, ale my teraz postaramy się Wam pokazać, co zrobić, żeby trwała krócej lub żeby w ogóle do niej nie doszło.
Co?
No, będziemy o tym mówić później.
Aha. Jakie są objawy zemsty faraona? Przede wszystkim biegunka, wymioty i nudności, czemu towarzyszy ostry ból brzucha, zawroty głowy oraz występuje gorączka. Kiedy zdacie sobie sprawę, że to jest to, może to prowadzić do odwodnienia, co w krajach arabskich, gdzie jest naprawdę upalnie, szczególnie w lato, może mieć tragiczne skutki, więc bardzo ważne jest podjęcie natychmiastowych kroków, aby tego uniknąć.
A przede wszystkim nawodnić swój organizm.
Tak, pić, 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 pić. Tylko pamiętajcie, że często też jest tak, że podczas wymiotów, jak się napijemy, to tym więcej zwymiotujemy. Także też należy odczekać pewien czas po wymiotach, żeby nie zwrócić dodatkowo tej wody, którą wypiliśmy przed paroma chwilami. Podczas przebywania, skupmy się już na tym Egipcie, bardzo ważne jest to, żeby używać tylko wody butelkowanej, czyli nawet jeżeli chodzi o mycie zębów, raczej zaleca się mycie ich z użyciem tej wody butelkowanej, ponieważ, no jak wiemy, bakterie również, które występują w Egipcie, występują w ich lokalnej wodzie.
W wodzie w kranu. Należy też zrezygnować z napoi mlecznych, no i przede wszystkim z kostek lodu, ponieważ one też są...
Tak, raczej ta woda jest nieprzygotowana, jest to woda lana tak, z kranu, a w kranie są bakterie. Co jest jeszcze ważne, jeżeli właśnie dotknie nas zemsta faraona, unikamy alkoholu, bo jak wiadomo, alkohol dodatkowo nas odwadnia, dodatkowo nas osłabia, co daje mieszankę, myślę, wybuchową.
Podczas zemsty unikamy jedzenia surowych posiłków i surowego mięsa.
I unikamy ostrych przypraw, ponieważ one pobudzają perystaltykę jelit. Coś, co wiele osób brzydzi, czyli grzybice. Grzybice są chorobami zakaźnymi, które są wysoko zaraźliwe, wywołane przez mikroskopijne grzyby, których do tej pory znamy około 200 gatunków.
Tyle znamy rodzajów grzybic. Jednak my zajmiemy się tylko kilkoma, które są najpopularniejsze.
Dokładnie tak. Pamiętajcie, że do zakażenia grzybicą może dojść przez kontakt z człowiekiem oraz chorym zwierzęciem, a także przez przedmioty, czyli na przykład załóżmy jesteście na wakacjach ze znajomymi i macie jeden wspólny ręcznik, ale pamiętajcie, że takich rzeczy się nie zaleca. Wszyscy mają mieć swoje oddzielne ręczniki, ale załóżmy jest sytuacja po prostu awaryjna, ktoś zapomniał ręcznika, nie było sklepu, macie jeden ręcznik i na przykład wasz przyjaciel wyciera się ręcznikiem, nieświadomy tego, że ma grzybicę. Potem na tym ręczniku kładziecie się wy i macie grzybicę.
Albo po prostu użyjecie jego czapki.
Dokładnie, dlatego takie rzeczy jak ręczniki, czapki, klapki, szczoteczki do zębów, chociaż pomijmy te szczoteczki teraz,
Ogólnie obuwie, no i też odzież.
powinna być indywidualna, tak, bo no tak jak mówię, myślicie, że wszystko jest w porządku, ale jedziecie z grupą znajomych i ten znajomy po prostu nie wie, że jest zarażony, tak?
Albo wie, ale wam jeszcze nie powiedział.
No właśnie.
Jedną z grzybic jest łupież pstry. Występuje u osób mających szczególnie potliwą skórę. Objawia się ciemnobrunatnymi plamami, lekko różowymi lub żółtawymi, które mogą się ze sobą zlewać, no a pod wpływem nasłonecznienia odbarwiają się. Do zakażenia dochodzi przez kontakt z czapką chorego lub po prostu z chorym albo jego ręcznikiem.
Grzybica skóry gładkiej występuje tak naprawdę u każdego, w każdym wieku. Objawia się owalną albo okrągłą plamą rumieniową. Towarzyszą jej pęcherzyki, które zamieniają się w tak zwane strupki. Towarzyszy temu świąd i jest to bardzo nieprzyjemne. Chcę powiedzieć, że ta grzybica skóry gładkiej pojawia się najczęściej na szyi, na dłoniach i na twarzy. Pewnie widzieliście u kogoś, nawet nieświadomie widzieliście pewnie, bo to naprawdę jest zauważalne u ludzi i ja czasami jak mam jakiś kontakt z jakimś człowiekiem, to ja widzę, że ma tą grzybicę, bo po prostu ludzie myślę, że nie wiedzą, że to jest grzybica. To widać, naprawdę. Zaraz Wam pokażemy zdjęcie. Tutaj ogólnie będą wyskakiwać zdjęcia, jak to wygląda, więc myślę, że jak się czasami przypatrzycie komuś tak niepozornie, to zauważycie. Grzybica stóp i grzybica dłoni. Nie pokazuję Wam dłoni, bo mam grzybicę, tylko tak po prostu je podniosłam. W tej grzybicy dochodzi do złuszczania się naskórka, któremu towarzyszy uciążliwy świąd, czyli swędzą nas ręce i swędzą nas stopy. Zaczęła mi teraz swędzić ręka, nie żartuję. Serio. Ale nie mam tego grzyba, no przysięgam.
W każdym razie pojawiają się wykwity w postaci grudek i pęcherzyków ze strupkami, występujące generalnie na bocznych powierzchniach dłoni, no i palców po prostu rąk.
Bardzo często dochodzi do tej grzybicy po prostu poprzez, jak wcześniej mówiliśmy, noszenia cudzego obuwia.
Używanie też ręczników, ogólnie przebywanie na kąpieliskach, różnego rodzaju basenach i w toaletach.
Tak, wtedy dochodzi do bardzo dużego zarażenia się grzybicą właśnie w publicznych kąpieliskach, właśnie baseny takie publiczne, zalewy. No, nieciekawa sprawa. Grzybica paznokci. Powiem Wam, że ja już słyszałam tyle historii o grzybicach paznokci, które się dzieją po założeniu hybryd, żeli u kosmetyczek, że trochę się przestraszyłam. Ogólnie byłam tak sceptycznie nastawiona. Oczywiście ja nie mówię o wszystkich, nie wrzucam wszystkich do jednego wora, więc proszę się tutaj nie obrażać i nie urażać. Ale są salony, są osoby, które nie przestrzegają żadnych zasad, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i higienę. No i dużo dziewczyn na różnych grupach skarżyło się na grzybicę paznokci, więc bądźcie ostrożne, jakie salony i jakie kobiety, które wykonują manikir, hybrydy, żele, Wybierać.
No ale to też nie bez powodu, w końcu jest to najczęstsza z grzybic i
Tak, jest najczęściej z grzybic. Co jest charakterystyczne, to to, że paznokieć gubi swoje różowawe zabarwienie i naskórek wokół zmienionej płytki rogowacieje.
zabarwienie.
Jak zapobiegać? Higiena osobista, noszenie swojego własnego obuwia, mówimy o klapkach w kąpieliskach.
Dokładnie się wycierać po zajęciach w basenie.
Tak, używać własnego ręcznika, to też już mówiliśmy chyba 10 razy.
No i oczywiście osoba, która przeszła grzybicę, powinna zmienić swoje obuwie i generalnie już go nie wkładać.
<laughs> Tam to najlepiej wyrzucić. Wirusowe zapalenie wątroby typu A.
Które jest wywoływane przez wirusa hepatowirusa, a w skrócie to jest HAV.
Do zakażenia dochodzi głównie poprzez układ pokarmowy, poprzez kontakty seksualne oraz poprzez skażone igły. Ten oto wirus utrzymuje się w krajach o bardzo dużej wilgotności, czyli tu.
A czas wylęgania to od 2 do 6 tygodni. No i wirus najpierw namnaża się w przewodzie pokarmowym,
Pamiętajcie o tym, że wirus się namnaża, a nie rozmnaża.
następnie dochodzi do wiremii, czyli do namnażenia się wirusa w krwi.
We krwi.
No aż w końcu atakuje naszą wątrobę. I w wyniku tego zakażenia dochodzi do zapalenia wątroby.
Zakażenie tym wirusem pozostawia długotrwałą odporność immunologiczną, co jest też bardzo istotne.
Tak, czyli jeżeli się zarazicie raz, to już się nikt nie zarazicie po raz drugi.
Tak jest.
Objawy wywoływane przez tego wirusa to osłabienie, senność, bóle głowy i brak apetytu i gorączka.
Profilaktycznie przeciw WZW typu A stosuje się szczepienia ochronne. I szczepienia są szczególnie zalecane dla osób, które właśnie podróżują po całym świecie.
A zwłaszcza do miejsc, w których zakaźność jest wysoka.
Mamy nadzieję, że takie przybliżenie Wam mniej więcej tych chorób, które bardzo często przywozimy z wakacji, dało Wam jasne i fajne spojrzenie na to, proste, przejrzyste i myślę dosyć konkretne.
Mam nadzieję, że też wytłumaczyliśmy Wam rzeczy, których nie wiedzieliście, lub też będziecie wiedzieć, jak zapobiec albo poradzić sobie z pewnymi chorobami, tak jak na przykład zemsta faraona.
Też musimy tutaj dodać, że my nie możemy jakby leczyć ani udzielać Wam żadnych porad medycznych, bo jakby jesteśmy tylko studentami i jakby jeszcze na leczenie przyjdzie czas w przyszłości. Także
Także mogliśmy Wam na razie podpowiedzieć tylko, jak się tym nie zarazić.
tylko czysto teoretycznie.
To było po prostu 5 najpopularniejszych chorób
Przywożonych
Z wakacji, ale też w Polsce.
Z wakacji. Ale też w Polsce, tak. My nie mówimy tylko o krajach zagranicznych, tylko skupiamy się też na wakacjach w Polsce z racji tego, jaka jest sytuacja epidemiczna w naszym kraju. Na świecie dużo osób się decyduje na te wakacje spędzać nad morzem, chociaż jak widziałam, jak bardzo zatłoczona jest plaża w Władysławowie, albo ile jest ludzi w Gdańsku i Sopocie, to powiem Wam, że niezbyt wydaje mi się to miejsce teraz bezpieczne.
No i szczególnie jeżeli chodzi o Polskę, no to warto zwrócić uwagę na boreliozę i kleszczowe zapalenie mózgu, bo w
Kleszcze mamy bardzo dużo, naprawdę.
tym akurat jesteśmy na najwyższym stopniu zagrożenia.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało i że będziecie zaglądać do nas częściej i że nas zasubskrybujecie.
Pa, pa!